Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie. Nie podobasz mi się, kochany. Elegancki, pewnie. Daj mu spokój. Ale nie podoba mi się.
A więc wojna. Zanim jednak powiem Wam, z czym będę walczył, zapraszam do krótkiego spaceru po moim trawniku. Lipiec to miesiąc, w którym w ubiegłych latach mierzyłem się z problemem suszy. W tym roku ten problem nie występuje, wręcz można powiedzieć, że tych opadów jest bardzo dużo. W czerwcu i w lipcu spadło dość sporo wody i właściwie nie ma kiedy skosić trawnika, jak jest on zupełnie suchy. Podejrzewam, że u wielu z Was na trawniku po intensywnych opadach pojawiły się takie grzybki, taki czarny, czarny nalot. Jest to nic innego jak śluzowiec. Jest to niegroźny grzyb i występuje on w, w momencie, kiedy tych opadów jest bardzo dużo. Co trzeba z nim zrobić? Nic nie trzeba z nim zrobić. Jeśli teraz przez kilka dni przygrzeje słoneczko, te grzybki powinny zniknąć. Chciałem Wam także pokazać aktualizację trawnika z mikrokoniczyną. Tutaj jest część piaszczysta, a od tego momentu zaczyna się część gliniasta. I muszę Wam powiedzieć, że w momencie no, wysokich temperatur, tak jak tutaj widać, pojawiły się przepusty i koniczyna praktycznie zniknęła. Trawa jeszcze jako tako dawała sobie radę, ale też mocno wyschła. Natomiast na tej części gliniastej przez cały czas wszystko było zielone. Więc ogólnie takie moje pierwsze wrażenia, podsumowania co do mikrokoniczyny, to jest idealny gatunek na glebę gliniastą. No dobrze, ale pewnie zastanawiacie się, komu lub czemu wypowiedziałem wojnę na początku tego odcinka. No, wypowiedziałem ją niestety, ale wiechlinie rocznej, ponieważ w tym roku naprawdę mi dokopała.
Już było dobrze, kurwa, już było dobrze!
Warunki jej bardzo sprzyjają, w tym roku jest dużo opadów i to powoduje, że wszystkie nasiona, które wy-, wyrosły w trawniku w okolicach maja, czerwca, właściwie wysiały się podobnie. I pokażę Wam to na przykładzie rabaty. Zacząłem sobie pielić Wczoraj i to miejsce specjalnie zostawiłem dla Was na dzisiaj, żeby nakręcić ten odcinek, ponieważ to jest już drugie pielenie w tym roku. Pierwsze było gdzieś w okolicach maja, wypieliłem sobie te roślinki i wszystkie te nasionka gdzieś tam mi po, po trochu pospadały w, w te rabaty i zobaczcie, jak to gęsto się tutaj wysiało. Muszę zwrócić uwagę, że tutaj jest kamień i pod spodem jest agrowłóknina i oczywiście jest tu troszeczkę piasku i to wystarczy tej wiechlinie rocznej, żeby tak fajnie się rozwijać i tak gęsto rosnąć. Uwierzcie mi, że tu jest jedna przy drugiej roślinie, bardzo gęsto. Podobnie sytuacja wygląda w moim trawniku. Tutaj pokażę Wam takie miejsce, gdzie tej wiechliny miałem zawsze bardzo dużo i ona tutaj praktycznie zdominowała pozostałe gatunki. Jest kilka sposobów na walkę z wiechliną roczną, czy też z wiechliną zwyczajną. Pierwsza z nich to podnoszenie tych kłosów, ucinanie ich i zbieranie do kosza. Ja niestety w mojej głównej kosiarce nie mam ani grumera, ani koszy, więc praktycznie dziewięćdziesiąt pięć procent koszeń wykonuję bez kosza, czyli rozsiewam te nasiona po całym trawniku. To jest oczywiście minus koszenia bez kosza. Drugą metodą walki z wiechliną jest jej przesuszanie. Niestety w tym roku nie ma takiej możliwości, ponieważ są naturalne opady i to praktycznie od maja do, przez czerwiec aż do teraz, do dwudziestego lipca cały czas pada. Nie ma praktycznie kiedy skosić trawy, żeby była ona kompletnie sucha, więc wszystkie nasiona, które wysiały się w maju, czerwcu, są cały czas podlewane i cały czas kiełkują. I jedna roślinka, wypuszczając nasionka, rozsiewa się zaraz dalej, później kolejna generacja tych, tej wiechliny wysiewa kolejne nasionka i cały czas te placki się powiększają, więc no niestety nie mam możliwości z tym walczyć. Kolejną metodą jest groomer czy agresywna wertykulacja. Niestety w tym roku za bardzo nie miałem czasu, bo zająłem się też innymi projektami, więc tych wertykulacji nie wykonuję tak często. Wykonałem wiosną i planuję jeszcze jesienią. No i czwarta metoda to jest ograniczenie stosowania fosforu. I tak, ja w nawozach unikam fosforu, żeby no, nie sprzyjać tym młodym nasionom, które się wysieją e, kiełkować. Natomiast w mojej glebie jest dość sporo fosforu i jeżeli tylko te nasionka się wysieją, to mają one dobre stanowisko do tego, żeby dalej kiełkować. Jeżeli chodzi o nawożenie, na mojej glebie, którą w rolnictwie określa się glebą minutową, jest albo ekstremalnie sucho, albo ekstremalnie mokro. Więc ogólnie nie mogę używać zbyt dużej ilości azotu, bo bardzo szybko, nawet po tych intensywnych opadach deszczu, bardzo szybko ta gleba się u mnie przesuszy i jeżeli bym stosował bardzo dużo azotu, to ta trawa po prostu się spali. Więc stosuję około sto pięćdziesiąt do stu osiemdziesięciu kilogramów czystego azotu rocznie w kilku dawkach, w zależności właśnie od długości sezonu wegetacyjnego. Więc tego azotu, tak ogólnie rzecz biorąc, nie ma tutaj zbyt dużo. I to powoduje, że pozostałe gatunki nie są tak agresywne w stosunku do wiechliny rocznej. I to powoduje, że ona tutaj po prostu zaczyna dominować nad moją główną rośliną. W większości mam życicę trwałą, wiechlinę łąkową, trochę kostrzewy trzcinowej, pewnie trochę kostrzew czerwonych też się znajdzie. Mam tutaj wszystkie gatunki, łącznie z wiechliną roczną. Natomiast wiechlina roczna wcale tego azotu dużo nie potrzebuje. No i są świetne warunki do tego, żeby się na mojej działce rozwijała. Aha, jest jeszcze jedna metoda na pozbywanie się tego chwastu, mianowicie ręczne wyrywanie, ale przy mojej powierzchni tysiąc trzysta metrów kwadratowych nawet nie biorę tego pod uwagę. No dobrze, ale jakie, jak zamierzam z tym e, walczyć? Jesteśmy właściwie po w połowie sezonu i e, latem to jest wiadomo czas na urlopy, na trochę e, wolnego czasu z rodziną, ale od jesieni, czyli gdzieś tam w sierpniu, we wrześniu, planuję już jakby e, zacząć walkę z tą wiechliną. Kilka takich e, planów strategicznych, które mam na e, walkę z tym chwastem, to przede wszystkim wertykulacja, częstsza wertykulacja, próba przesuszenia tej wiechliny rocznej i intensywne dosiewki. Testuję sobie różne odmiany, również życice do podsiewów i na pewno za jakiś czas na kanale pojawi się odcinek z charakterystyką poszczególnych gatunków oraz z dokładniejszym opisem poszczególnych odmian. Tutaj testuję sobie również te odmiany, które zamierzam używać do podsiewów. Między innymi różnice w kolorze. Oczywiście wiechlina ma to do siebie, że ma dość płytki system korzeniowy, nieważne co z nią zrobimy. I we wszystkich stresujących momentach, czyli w trakcie suszy, czy w trakcie wysokiej wilgotności i wysokich temperatur, Ona cierpi, bo albo choruje, albo się przesusza i pogarsza ogólny wygląd e, trawnika. Teraz trochę przygrzało, a za kilka dni, jak jeszcze bardziej przygrzeje, to te wszystkie e, jasne place zaczną się robić po prostu żółte. E, Zacznie, zacznie ta wiechlina wysychać, więc ogólnie to nie jest tylko problem samego wyglądu, ale utrzymania tego trawnika w takich ryzach, jakie chcemy osiągnąć. Spróbuję coś z tym zrobić, zobaczymy, jakie będą tego efekty. Oczywiście jeżeli chodzi o podsiewy czy wertykulację, to efekty przychodzą bardzo powoli, ale myślę, że po jednym, dwóch sezonach, jeżeli uda mi się chociaż trochę zmienić kolor tej darni na jaśniejszy, to ta wiechlina po prostu nie będzie tak widoczna. Aha, i jedna rzecz. Jeśli macie jakiś sposób na pozbywanie się chwastów w rabatach, to proszę podzielcie się w komentarzu, bo bardzo nie lubię tego robić, a muszę to robić trzy cztery razy w roku i w większości te moje rabaty są po prostu zarośnięte, bo nie mam czasu ani ochoty tego robić. Więc jeśli macie jakieś sposoby na pozbycie się chwastów w miarę naturalny sposób z tych kamienistych rabat, dajcie znać w komentarzu. To wszystko w tym materiale. Dziękuję za oglądanie do końca i do zobaczenia w następnym odcinku. Wszystkiego zielonego!